Witam na moim kanale Moje Małe Podróże. I dzisiaj opuszczona kopalnia porfiru. Zapraszam na krótki film z tego ciekawego, klimatycznego miejsca. No i teraz trzeba iść na dół, bo już ten budynek został jakby zwiedzony. A więc po schodach na dół. Ostrożnie oczywiście. I zobaczymy, co jest dalej. A na dole? O, jest trochę graffiti. Tak. Cyk, zdjęcie trzeba zrobić obowiązkowo. No i idziemy dalej zobaczyć, co tu było. Jakiś budynek pokopalniany, który służył. No właśnie, do czego służył? Tutaj wygląda trochę jak łaźnie albo jakaś toaleta. Ja włączyłam latarki, więc teraz tutaj podświecę może, nie? O, może teraz ze światłem. Tu chyba była jakaś łaźnia, może jakaś toaleta. No tak by to przynajmniej wyglądało. To może był jakiś budynek dla pracowników kopalni, jakiś gospodarczy. No trudno to teraz powiedzieć, bo to już jest opuszczone bardzo długo, więc nie wiadomo. Tak, i kolejny budynek jest na dole, ale jeszcze sobie popatrzcie, jak wygląda ten, który właśnie opuściłam. A tam jest takie zejście na dół i ktoś tu powiedział, że tam jest przepaść na dole, ale ja tam schodzić nie będę, bo jakoś tak boję się przepaści. To jest właśnie to zejście i to jest jakby połączone chyba z tym budynkiem, który tam widzicie dalej. No i jakieś studzienki.
Też sobie tutaj są. Tak, i tutaj kolejne zabudowania związane z tą kopalnią porfiru.
Nie ma się czego wstydzić,
No raczej. Kręcę. A tak wygląda wewnątrz jednego z tych budynków. Niestety nie da się tam wejść na górę zbytnio, to znaczy ja nie dam rady. Może są jacyś wspinaczkowie, coś się wspinają i by dali. A w każdym razie sam obiekt robi bardzo ogromne wrażenie. O, tu jest chyba ten zejście z tego tunelu. Tak, to jest to. Ten tunel, co pokazywałam Wam wcześniej. To jakby się tutaj zjechało, to by się tutaj wpadło. No i teraz zmierzam do kolejnego budynku tej opuszczonej kopalni. Muszę powiedzieć, że bardzo klimatyczne to miejsce jest. Bardzo mi się podoba. Tutaj opuszczamy już tą część i idziemy do kolejnej części. I teraz już dotarłam bliżej tego miejsca i zaraz spróbuję zajrzeć do środka, jak tam wygląda. No i takie tutaj zabudowania są też za budynkiem i tam są dalej kolejne, do których przejdę później. No i tak jak widać, już tutaj jestem bliżej tego pierwszego budynku. Nie wiem, czy tu będzie jakieś wejście. To się zaraz okaże. No i teraz tak, idąc ścieżką dalej, dalej, dalej. Tu są jeszcze jakieś wyrobiska, resztki. No i dochodzimy do takiego budynku, to chyba był jakiś główny budynek tej kopalni. Się tak przyjrzę, to taki dość wysoki. I zaraz wchodzę do środka tego budynku i zobaczymy, co tam jest. No to idziemy.
To jest nawet w miarę równo, to tak sobie pozwolę iść. O, a ten wcześniejszy to są tam u góry, u góry. O, a tu już mamy takie główne wejście. Tak. No i zaraz wejdę i zobaczę, co tu jest ciekawego w środku. No a w środku taka hala, jak widzicie, bardzo klimatyczna. Co tu było? Muszę poszukać informacji na ten temat. Tam jest jeszcze ten wysoki budynek dalej. Ok, no to teraz zobaczcie, jak wygląda to wejście, w którym weszłam. Proszę bardzo. I wychodząc z tego budynku już, proszę bardzo, mamy tą ogromną budowlę. Proszę bardzo, taka wysoka.
I tak, i to wszystko na dzisiaj. Zapraszam na mój kanał, Moje Małe Podróże. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję, że się film podobał.